Ileż to razy ja albo ty widzieliśmy posty w stylu: słuchajcie, od dzisiaj będę co tydzień robił live. Słuchajcie, zaczynam tworzyć posty systematycznie. Słuchajcie, teraz moja nowa seria taka, śmaka i owak. Okazywało się, że te osoby, które się deklarowały, już po miesiącu, po dwóch miesiącach niestety z tej obietnicy nic nie zostawało. Jest to największa, jedna z większych zmór, jeżeli chodzi właśnie o tworzenie treści do social media. Napisanie postu na Facebooku, na Instagramie, czy dodanie filmiku na TikToka, czy na Storiesy tak naprawdę nie jest olbrzymią filozofią. Technicznie jest to banalnie proste. Dlaczego zatem, skoro jest to tak proste, dlaczego większość osób nie dodaje treści systematycznie? Dlaczego większość osób, nawet jak fajnie zacznie, to za szybko się poddają? Ja od dwunastu lat tworzę treści, czy to do social media, czy treści na blogu, czy treści na moim kanale na YouTubie. I teraz pytanie, co powoduje, że robię to już dwanaście lat non-stop? Gdy przeczytasz jakieś biografie albo wypowiedzi znanych pisarzy i zrozumiemy, że na rynku istnieje wiele książek na zasadzie o tytułach, które mówią o tym, jaki jest sekret systematyczności, jaki jest sekret największych autorów. I tak naprawdę, pomimo że powstały tomiska, opasłe tomiska książek na ten temat, to sekret osób, którym wychodzi, tak naprawdę sprowadza się do jednego. Codziennie, systematycznie robię to samo. Pisarze bardzo często mówią o tym, jaki jest sekret tego pisarstwa, jaki jest sekret tego, że piszesz bestsellery. I wtedy te osoby mówią po prostu, mam taki cel, żeby codziennie co najmniej jedną stronę napisać. Na przykład Ryszard Kapuściński mówił o tym, że jego celem właśnie jest napisanie codziennie jednej kartki. I mówi, że czasami nie wychodzi mu ten cel, czasami pisze ćwierć, czasami pisze pół kartki, czasami pisze jedną kartkę. I w taki sposób stał się znanym reporterem, znanym pisarzem, który tworzył dzieła, które zapadły nam w pamięci. I w tym odcinku podcastu chcę powiedzieć Ci z moich dwunastoletnich doświadczeń, moich klientów, ich porażek, ich sukcesów i też przeczytanych setek książek na temat osobistej efektywności, tego, co robić, żeby nam wychodziło. Dam Ci taką esencję, co mi pomogło, jakie nastawienie mentalne, jakie triki, jakie sztuczki spowodowały, że dodaję, tworzę treści do social media czy w blogosferę, dodaję i robię to systematycznie. Cześć, z tej strony Mirosław Skwarek, to jest podcast internetowych sprzedawców, w którym chcę nauczyć się, jak zwiększyć sprzedaż i przy okazji nie zwariować. Od wielu lat pomagam polskim przedsiębiorcom internetowym zdobywać nowych klientów oraz zamieniać obserwatorów w kupujących. Dlatego jeżeli startujesz w sprzedaży internetowej lub prowadzisz ten biznes od lat, ale chcesz to robić skutecznie i mieć więcej czasu dla siebie, usiądź wygodnie i skorzystaj z mojego doświadczenia. Jestem stuprocentowym praktykiem, autorem bloga perswazja sprzedaży kropka p l, współtwórcą systemu do e-mail marketingu getall kropka p l oraz założycielem i twórcą Akademii Social Media, wyjątkowej uczelni, która kształci przyszłych social media ekspertów. Słuchaj, wdrażaj i ciesz się efektami. Ty zajmij się biznesem, a ja powiem Ci, jak zwiększyć sprzedaż. Do rzeczy. Pierwsza bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o tworzenie treści do social media i ten argument, nie mam na to czasu, kiedy ja mam jeszcze to robić, prowadzę firmę, mam rodzinę i jeszcze kiedy, Mirko, ja mam stworzyć post na Facebooka, Instagrama, LinkedIna, YouTube'a i tak dalej. Odpowiedzią na, py- na to pytanie, kiedy masz to tworzyć, ta odpowiedź jest w twoim telefonie. Jest tam taka zakładka czas spędzony przed ekranem. Wystarczy sobie tam wejść, ona jest w ustawieniach, przynajmniej w iOSie wchodzi sobie w ustawienia, ona jest troszeczkę ukryta i tam trzeba sobie znaleźć zakładkę czas spędzony przed ekranem smartfona i tam odnajdziesz odpowiedź na wszystkie twoje obecne problemy. dziesięć lat temu świetnie sobie radziłeś lub też radziłaś z obowiązkami, teraz coś dziwnego się stało, jakaś magia się pojawiła na świecie, że no nie masz tego czasu na wszystko i tam jest ta odpowiedź. cztery, sześć godzin siedzenia na smartfonie, obserwowania życia innych, tego, że są na Malediwach, że właśnie świetnie się bawią, że mają świetne życie, świetną rodzinę, świetnego męża i w ogóle wszystko im w życiu wychodzi, a ty niestety tak nie możesz mieć. I to jest właśnie ta odpowiedź. To tutaj tracisz swój cenny czas. cztery do sześciu godzin obserwowania, co się stało u sąsiada, sąsiadki, znanej celebrytki, czy to rozwija twoje życie. I teraz jeżeli nie masz tych czterech, sześciu godzin i ono by zbawiło twoje życie, to właśnie tutaj to możesz sobie odszukać. Tutaj właśnie masz odpowiedź na pytanie, gdzie się podział twój wolny czas. Przeglądasz, konsumujesz treści. Nawet teraz słuchając tego podcastu, zamiast nagrywać podcast, to słuchasz mnie, no ale przynajmniej do końca doczekaj. Podpowiedź jest bardzo prosta. Sprawdź, ile czasu spędzasz, a drugi trik polega na tym, czyli ten drugi krok, druga podpowiedź, to bardzo prosta kwestia. Zamień konsumowanie treści na ich tworzenie. Zamiast oglądać kolejnego storiesa y, jakiejś tam mamy proktolog czy jakiejś innej celebrytki, obejrzyj sobie, nagraj storiesa, nagraj relację. Oczywiście możesz teraz powiedzieć, Mirku, no to jak wszyscy przestaną oglądać, to kto mnie będzie oglądał? Tutaj się o to nie martw. Bardzo mało osób tworzy treści w stosunku do osób, które je konsumują i nie każdy słucha tak dobrych podcastów, więc ty będziesz miał albo miała tą przewagę. Więc prosty, banalny trik. Zamień konsumowanie na tworzenie. W momencie, kiedy wchodzisz, żeby poglądać, co tam się u innych dzieje, to nagraj swojego storiesa, opowiedz o swoim życiu, opowiedz o swoich doświadczeniach, przemyśleniach, podziel się tym. Na pewno będziesz szczęśliwszą osobą, kiedy dajesz coś ludziom, niż gdy tylko bierzesz. Zamiast spędzać na TikToku kolejne trzy godziny, to właśnie usiądź i nagraj swojego TikToka. Oczywiście nie mówię, że to ma być totalny detoks, bo żeby do, nagrywać dobre TikToki, żeby nagrywać dobre storiesy, trzeba co jakiś czas sobie pooglądać twórczość innych, żeby nawet się zainspirować, żeby wpaść na jakieś fajne pomysły, ale musi być tutaj zdrowa proporcja. Niech to nie będzie dziesięć procent czy jeden procent tworzenia, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądania, tylko odwróć tę proporcję. Na przykład dziewięćdziesiąt procent to jest twoja twórczość, a dziesięć procent oglądanie jakichś innych treści. Czyli zamień konsumowanie na tworzenie i zobaczysz, jak dużo się zmieni. Trzeci pomysł, który też bardzo mi pomaga, ja tą nazwę wyczytałem w takiej książce Very Birkenbihl, takiej autorki gdzieś tam z pogranicza N L P, psychologii i tak dalej. I ona nazwała to czasem skarbonkowym, czyli mamy bardzo dużo wolnego czasu, tylko go nie zauważamy. Przykładowo, jeżeli prasujesz ubrania albo masz umyć podłogę w całym mieszkaniu, to możesz to zrobić i skoncentrować się tylko na tej czynności i to cię może zanudzić na śmierć, ale możesz w tej sytuacji także słuchać sobie audiobooka, przechodzić kurs, uczyć się i rozwijać. Działa to też w tą stronę, że jeżeli masz chwilę czasu, to zamiast, nie wiem, patrzeć w sufit, to możesz wtedy nagrać storiesa, napisać jakiś tekst na Instagrama, on nie zawsze musi być perfekcyjny, nie zawsze musisz szukać super zdjęcia. Wystarczy sobie zrobić zdjęcie w tym momencie, w którym jesteś. Stoisz w kolejce, czekasz na żonę, męża w samochodzie i robisz sobie zdjęcie i piszesz krótki tekst, jakieś swoje przemyślenie, które gdzieś tam cię dopadło i już tworzysz treści. To ci zajmie od trzech do pięciu minut. Ja bardzo często nagrywam storiesy gdzieś tam stojąc sobie na parkingu, czyli zrobiłem zakupy, wsiadam sobie do samochodu, no i mówię, ok, to teraz nagram storiesy, podzielę się swoją wiedzą. Za chwilę sobie powiemy, skąd brać pomysły na te storiesy, TikToki, treści na, do social media, ale to już jest właśnie ten krok, czyli wykorzystuj te momenty, kiedy i tak tracisz czas, a możesz w tym momencie stworzyć treści. Oczywiście też to nie chodzi o to, że masz iść w takie ekstremum, że nic w życiu nie robisz poza tworzeniem treści. Jeżeli podejmiesz decyzję, że właśnie chcesz sobie popatrzeć w sufit, super. Jeżeli stwierdzisz, że nie chcesz teraz słuchać jakiegoś wykładu albo podcastu, chcesz sobie po prostu posłuchać śpiewu ptaków, super, tylko chodzi o to, żebyśmy umieli wykorzystać, mieli świadomość tego czasu skarbonkowego. Czwarta bardzo ważna kwestia, która pomoże Ci tworzyć szybciej, łatwiej treści, a tym samym systematycznie i w większych ilościach, to jest wykorzystanie recyklingu treści. Czyli nie zawsze musi być to super jakaś świeża treść. Możesz wykorzystać to, co już udało Ci się stworzyć. Przykładowo, jeżeli masz post na blogu, to możesz go podzielić na mniejsze części i umieszczać go na Instagramie czy Facebooku. Możesz zatrudnić sobie wirtualną asystentkę na początku, nie wiem, na jakieś pięć godzin na przykład w, w miesiącu, sprawdzić sobie, czy to będzie dla ciebie i po prostu powiedzieć tej osobie, że słuchaj, to jest moja treść, przerób tą treść na przykład na infografikę. Wejdź na mojego bloga, przerób artykuł na moim blogu na przykład na post karuzelowy na Instagramie. Ja bardzo często, gdy nagrywam jakiś webinar, to później umieszczam go na YouTubie i nawet nie wiesz, ilu klientów mam właśnie z treści, które umieściłem na YouTubie, które są po prostu nagranymi webinarami. Zrobiłem coś raz, osoby z tego skorzystały, sprzedałem na tym webinarze, zarobiłem pieniądze, a teraz mogę to przekazać innym, umieszczając to na YouTubie i to jest mój taki wirtualny sprzedawca, przedstawiciel handlowy, który będzie przez lata mi sprzedawał moje produkty, będzie tworzył, budował moją markę osobistą, czyli recykling treści. Zadaj sobie pytanie, gdzie jeszcze możesz coś wykorzystać, gdzie możesz wykorzystać jakieś starsze materiały, które są nadal na czasie i po prostu zamień na trochę inną formę. Piąta bardzo ważna rada, jeżeli chodzi o to, żeby być bardziej systematycznym i tworzyć więcej treści, to jest tutaj kwestia motywacji. Wiele osób zaczyna dobrze, zaczyna tworzyć treści, ale za wcześnie się te osoby poddają. Tutaj mi na przykład pomaga to, że jeżeli na przykład nagrywam ten podcast, to zawsze sobie myślę o tym, nawet jak mi się nie chce, bo przeważnie akurat wychodzi to, że muszę to zrobić w niedzielę. Jeżeli mi się nie chce, to zawsze myślę sobie o tych osobach, które czekają na ten podcast i wiem, że da im to jakąś wartość. Myślę o tych osobach, które może za miesiąc, za rok, za trzy lata posłuchają sobie tego podcastu i to będzie dla nich wielkie wow. Zmieni to w jakiś sposób życie tych osób. A pamiętaj, że jednym z takich ciekawszych celów w życiu to jest to, żeby pomóc innym, żeby im się fajniej, łatwiej, przyjemnie żyło wtedy, gdy zrobisz sobie takie podsumowanie swojego życia i nie musi być to zawsze na łożu śmierci. Możesz co jakiś czas sobie zrobić takie podsumowanie, co udało mi się osiągnąć. To zawsze kwestia pomagania innym, tego, że ktoś do ciebie napisze i powie, zmieniłeś moje życie albo ułatwiłeś mi pewne kwestie, dzięki tobie poszedłem do przodu, to jest to naprawdę mega i bardzo motywujące. Z drugiej strony, jeżeli nie, nie masz takiej zewnętrznej motywacji, to ci nie motywuje, to też pomyśl o tym, że każdy taki proces tworzenia treści najbardziej rozwija ciebie. Jeżeli ja prowadzę webinar, uczę innych, czy nawet nagrywam ten podcast, to też siebie rozwijam, bo w tym momencie muszę ułożyć swoje myśli. To powoduje, że staję się coraz lepszym mówcą, to powoduje, że układam i systematyzuję sobie swoją wiedzę. Na przykład dla mnie bardzo takie zaskakujące na webinarach jest to, że ja bardzo często podczas webinaru wymyślam pewne rzeczy, łączą mi się kropki, jest taki efekt wow, właśnie taki efekt olśnienia, połączyłem kropki, bo ktoś zadał jakieś ciekawe pytanie, połączyliśmy to z moją wiedzą, jeszcze jakimiś doświadczeniami mojego poprzedniego klienta i powstaje z tego jakieś rozwiązanie, na które nie mogłem wpaść latami. I to jest właśnie też ważna kwestia, która może cię zmotywować. Tworzenie treści, oprócz tego, że pomagasz innym, oprócz tego, że buduje twoją markę, pomaga ci sprzedawać więcej, także rozwija ciebie jako człowieka. Szósty trik, który mi bardzo pomaga, to są, to jest taki specjalny plik w notatniku i tam mam takie specjalne pliki typu pomysły na TikToki, pomysły na storiesy, bo powodem, dla którego wiele osób nie tworzy systematycznie treści, no to jest to, że w momencie, kiedy już mają czas, no to nie mają pomysłu, co tutaj nagrać, co tutaj napisać i wtedy po prostu no nie tworzą treści systematycznie, bo nie mają na nie pomysłu. A czasami jest tak, że jak zaczynam nagrywać TikToki, no to po prostu jakiś wylew pomysłów, czy powiedzmy jak tworzę jakiś post na, do social media, czy prowadzę jakiś webinar, warsztaty, to myślę sobie, wow, ależ mam dzisiaj pomysłów, mógłbym na te tematy nagrać różne filmiki na YouTube. No i teraz w momencie, kiedy masz za dużo pomysłów, po prostu je zapisujesz sobie w notatniku. Najlepiej, żeby to był taki notatnik, który masz zawsze pod ręką. U mnie takie fizyczne notatniki nigdy się nie sprawdzały, bo ja je gubiłem już po dwudziestu czterech godzinach. Telefon zawsze masz pod ręką. Gubimy klucze, ale telefon zawsze mamy pod ręką, więc zrób sobie po prostu folder w notatniku. Ja mam na przykład folder pomysły na TikToki i pomysły na storiesy. I w momencie, kiedy mam ich za dużo, czytam jakąś książkę, to sobie robię notatki na ten temat, nagram TikToka, na ten temat nagram storiesa. To ci naprawdę bardzo, bardzo ułatwi pracę, czyli jak masz nadmiar, zapisuj, jak nie masz tych pomysłów, korzystasz sobie z tego notatnika i idziesz do przodu. Siódma podpowiedź to jest to, żebyś wybrał albo wybrała format, na który masz czas. Jeżeli nie masz czasu pisać trzygodzinnego wpisu na blogu, jeżeli nie masz czasu, możliwości, kamery, miejsca, żeby nagrywać filmiki na YouTube i ciągle masz tego dołka, to masz telefon, masz na przykład możliwość nagrywania TikToków, storiesów. Jeżeli nie masz czasu pisać, to najszybszymi formatami są właśnie formaty typu TikToki, storiesy, bo to się nagrywa do trzech minut. Więc zacznij od czegoś, co będzie ci wychodziło, co da ci takie znamiona sukcesu, że poczujesz, że w końcu w czymś jesteś dobry albo dobra. Tutaj polecam ci TikToka, bo jest to genialny format. Musisz się tam zmieścić w sześćdziesięciu sekundach. Co prawda jest teraz możliwość nagrywania TikToków trzyminutowych, ale w ogóle mi to nie leży, więc wolę sobie zmieścić tak w minutę. No i TikTok obecnie tworzy genialne zasięgi. W, u mnie w Akademii Social Media są dwa kursy od podstaw, drugi bardziej zaawansowany właśnie na temat TikToka, więc jeżeli chcesz dołączyć do Akademii Social Media, wpisz sobie gdzieś tam w Google Akademia Social Media, za złotówkę przez dziesięć dni możesz sobie ten kurs przerobić, przetestować, najwyżej z nami zostaniesz na dłużej. Wybierz format, w którym się dobrze czujesz i na który masz czas. Ósmy punkt, bardzo ważny i na ten temat też napisano opasłe tomiska, jak stworzyć właśnie ten nawyk skutecznego tworzenia treści. Ja też od lat się nad tym zastanawiam, studiuję, czytam różnego typu książki, są w ogóle, powstają książki, jak wyrobić nawyk, są różne mity, że żeby wyrobić nawyk trzeba trzydziestu dni, inni mówią sześćdziesięciu. Były robione takie badania, ale domyślasz się, że u każdego i przy różnych nawykach będzie to inaczej i musisz mieć świadomość, że zawsze dasz ciała, że w którymś momencie znów przerwiesz ten cykl i najgorsze to w tym momencie, kiedy przerwiesz ten cykl na przykład codziennego dodawania storiesów, codziennego pisania na Instagramie, codziennego chodzenia na siłownię, to nie załamuj się, uśmiechnij się, powiedz bardzo cię lubię, Mirku, bardzo siebie lubię i idziesz do przodu. Najgorsze to jest tutaj złapać dołka i się poddać. Mózg tylko na to czeka. Mózg nienawidzi powtarzalnych czynności. Mózg uwielbia, kocha zaczynanie, nowy serwis społecznościowy, nowy biznes, nowy projekt. Zacznę od jakiegoś nowego konta na YouTubie, coś nowego, nowy projekt, nowe pomysły i tak nic nie kończysz. A tutaj, jeżeli powtarzasz w kółko te same czynności, mózg robi wszystko, tupie nogami, rzuca się na podłogę i krzyczy zróbmy coś nowego, nie rób w kółko tego samego, to nuda. A tylko tak osiągasz efekty, więc musisz po prostu go, tą bestię, pokonać i pokazać mu, że to jest twój nawyk. W momencie, kiedy to się stanie nawykiem, nawyk jest wtedy, kiedy zamiast zmuszać się do czegoś, przekonywać, motywować i tak dalej, robisz to jako automatyzm. Jeżeli chodzi o na przykład o chodzenie na siłownię, to wchodzi to tak głęboko w twój rytm dnia, że to jest bardzo ważny element. Jakby nie jest to nienegocjowalne. I dlaczego bardzo często pojawia się ten słomiany zapał u większości z was? Dlatego, że negocjujecie ze sobą i się poddajecie. To jest ten problem. Nie możesz ze sobą negocjować w taki sposób, że Po prostu dajesz ciała, poddajesz się, czyli mówisz, dobra, w tym momencie dzisiaj tego nie robię. Mózg będzie ci to podpowiadał, bo to jest jego rola. On chce cały czas nowości, więc jakby powtarzanie pewnych czynności jest wbrew naszemu mózgowi, wbrew naszej naturze, ale efekty osiąga się tylko wtedy, kiedy w kółko powtarzasz pewne czynności. Więc w momencie, kiedy się pojawi taka myśl, dzisiaj sobie odpuszczam, dzisiaj sobie daję spokój, tak jak ja na przykład nagrywam ten podcast, myślę, że co trzy tygodnie <laughs> albo w każdym tygodniu mózg mówi, słuchaj, są wakacje, jest gorąco, kto to będzie w wakacje tego słuchał, weź sobie odpuść. I to jest właśnie ten moment, kiedy mózg ci mówi, weź sobie dzisiaj odpuść, weź sobie odpocznij, słuchaj, work-life balance i te sprawy, to jest właśnie ten moment, kiedy masz to zrobić i to jest najważniejsza wiedza na temat tworzenia nawyku. Musisz mieć świadomość, że prędzej czy później twój mózg zacznie cię zniechęcać. Jeżeli masz tego świadomość, to przyłap go w tym momencie i nie ma innego wyjścia, jak w tym momencie, kiedy, kiedy cię zniechęca, to jest ten moment, kiedy masz to zrobić. Nie negocjuj ze sobą, znaczy możesz negocjować, ale musisz wiedzieć, że to jest kolejny trik twojego mózgu, który cię będzie oszukiwał i będzie cię mamił różnymi obietnicami. Odpoczniesz sobie, będzie super i wtedy właśnie masz go pokonać. Masz to zrobić, to co sobie założyłeś. W momencie, kiedy się poddasz, tak jak mówiłem, nie dołuj się, nie wpadaj w jakieś negatywne stany, tylko po prostu się uśmiechnij. Okej, w tym momencie nam nie wyszło, ale zaczynamy od nowa i znów tworzymy te treści. I w momencie, kiedy będziesz to robił albo robiła tak systematycznie, tyle będzie tych powtórzeń. Czy to będzie sześćdziesiąt dni, czy to będzie trzydzieści, nie wiem tego, u ciebie będzie to indywidualnie i dopiero zauważysz w którymś momencie, że jakby pewna czynność tak wrosła korzeniami w twój tryb dnia, tygodnia, że po prostu nie możesz bez tego żyć. To jest jakiś element, który jak jego zabraknie, tak jakby ci ktoś uciął rękę. I to jest właśnie ten moment, kiedy wiesz już, że stworzył się nawyk. Dziewiątym rozwiązaniem, które może ci pomóc, to jest planowanie postów, czyli nie zawsze musisz siadać, wymyślać ten post, tworzyć jego treść, dodawać, bo możesz sobie te posty zaplanować. My stworzyliśmy takie narzędzie jak Post Creator i Post Calendar, gdzie tam już obecnie jest ponad chyba siedemdziesiąt pomysłów na posty, jest tam też opcja losowania i tam bardzo ważne jest to, że mamy początek, środek, zakończenie tego postu. Tutaj się pojawia taka bardzo ważna kwestia psychologiczna, że większość osób jak siada do pustej kartki, czy do tego pustego miejsca, gdzie mają napisać post, czy na Facebooku, czy na Instagramie, to najczęściej oprócz tego, że nie mają pomysłu, to nie wiedzą, jak zacząć. A w przypadku Post Creator, tego nasze, naszego narzędzia, gdzie mamy już gotowe posty, takie szablony stworzone dla wszystkich praktycznie branż, bo tam po prostu sobie wpisujesz to, czym się zajmujesz, no to osoba siada i już ma ten początek. Mózg widzi, że to nie będzie męczarnia, bo już mamy coś rozpoczętego. I teraz jeżeli sobie zaplanujesz te posty, to musisz mieć świadomość, że za jednym posiedzeniem możesz sobie na przykład stworzyć siedem postów i one się będą z automatu wyświetlały. W przypadku Facebooka i Instagrama jest taka opcja, która się nazywa Creator Studio i tam można właśnie sobie spokojnie planować posty bez wydawania jakiejś tam kasy na jakieś zewnętrzne aplikacje. Dziesiąty punkt, który też Ci podpowiem, który może Ci pomóc w tworzeniu treści, to jest to, że bardzo często gdzieś tam w głowie mamy fałszywe przekonania. Jednym z tych fałszywych przekonań, które w ogóle nie ma racji bytu, nie jest poparte naukowo, to jest to, że nam się wydaje, że jak na przykład za dwa miesiące stworzymy bardzo podobny te- tekst albo wykorzystamy podobny jakiś tam schemat, opowiemy o czymś podobnym, o czym już mówiliśmy, to ludzie to wyłapią i dadzą nam sto komentarzy, to już było, powtarzasz się, skończyłeś się. Byłoby fantastycznie, ale po pierwsze musisz wiedzieć, że, znaczy byłoby fantastycznie, gdyby ludzie to pamiętali, ale niestety ludzie nie pamiętają, bo tym, o, o co się teraz bijemy, to jest tak naprawdę ludzka uwaga. I jeżeli, gdyby ludzie naprawdę tak uważali, tak śledzili nasze media społecznościowe i wszystko zapamiętywali, to by było super, ale tak nie jest, więc jeżeli powtórzysz jakiś post, jakiś pomysł na TikToka, na Storiesa za miesiąc, za, nawet za tydzień, to uwierz mi, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych osób nie będzie pamiętało, że już o tym mówiłeś, a nawet jak ktoś tam skojarzy, powtarzanie to jest właśnie siła zapamiętywania. To jest coś, co pomoże tym osobom zapamiętać twoje treści. Więc spokojnie możesz, ja na przykład często robię tak, że jeżeli jakiś TikTok gdzieś tam był hitem, na przykład miesiąc temu, to staram się nagrać jeszcze raz praktycznie tego samego, trochę tam zmieniam, ale jakby na ten sam temat, no bo wiadomo, że przybyło mi tych obserwujących, tak samo jest na Instagramie, są nowe osoby, nie każdy w tym samym momencie będzie zaglądał na, na twoje storiesy czy Instagram. Pamiętaj, że ludzie cały czas się zmieniają, ich podejście, poglądy, to czym żyją. Ktoś, kto miesiąc temu myślał o założeniu firmy, teraz już siedzi sobie na etacie i w ogóle macie w nosie i odwrotnie, ktoś, kto obserwuje cię na Instagramie i nie interesowało go założenie firmy, to teraz na przykład po miesiącu właśnie ten temat go zainteresuje. Jeżeli robię cyklicznie live'y na Facebooku, to widzę, że w kółko są u mnie podobne tematy, ale widzę, że za każdym razem są inne osoby, nawet ci, którzy się powtarzają, to i tak mówią, wow, za każdym razem jest coś innego, więc nie bój się powtarzać tematów, bo to tak naprawdę jest clue powtarzania ludziom, przekazywania informacji i tego, żeby te osoby w końcu zapamiętały. Wierzę, że ten czterdziesty piąty odcinek podcastu zmobilizuje cię do tworzenia, systematycznego tworzenia treści, że zobaczysz, że tak naprawdę nie jest to takie trudne i zrozumiesz, ile możesz mieć satysfakcji, jeżeli w końcu pokonasz ten jeden z większych problemów. Nie mam czasu, jestem nieefektywny, nie wychodzi mi, mam słomiany zapał. Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak słomiany zapał, po prostu jest nieumiejętność wyrobienia sobie pewnych nawyków, motywowania się do tego, żeby w kółko powtarzać te same czynności. Mi to dało efekty, więc tobie też będzie prawdopodobnie dawało efekty. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam Cię do kolejnego podcastu za tydzień. Jeżeli ten podcast komuś może się przydać, może ktoś też ma ten, w cudzysłowie, słomiany zapał, wyślij mu ten odcinek i do, do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Dzięki, do usłyszenia, cześć.